Cześć, jeśli poszukujecie samochodu elektrycznego dostępnego od ręki, to polecam Niro w wersji elektrycznej. Na prezentowany samochód przysługuje dwadzieścia dwa procent rabatu, plus dodatkowo dofinansowanie z programu NaszEauto do czterdziestu tysięcy złotych. A teraz zapraszam Państwa do środka, opowiem więcej o jego wyposażeniu. Kia Niro przede wszystkim wyróżnia się bardzo niskim zużyciem energii na sto kilometrów oraz bardzo przestronnym wnętrzem, co zresztą widać. Kolejnym plusem tego samochodu jest to, że jest bardzo bogato wyposażony. W prezentowanym modelu mamy między innymi podgrzewane fotele, podgrzewaną kierownicę, posiada również ładowarkę indu-, indukcyjną na smartfony, dwustrefową klimatyzację automatyczną, infotainment wraz z wbudowaną nawigacją, wszystkie systemy bezpieczeństwa typu asystent pasa ruchu, asystent utrzymania pośrodku pasa ruchu, tempomat aktywny. W bocznych lusterkach mamy również system martwego pola. Jeśli chodzi o przestrzeń bagażową, tutaj znajdziemy czterysta dwadzieścia pięć litrów pojemności bagażnika. Serdecznie zapraszam Państwa na jazdy testowe prezentowanym modelem do naszego salonu Kia Polmotor na Ustowie.